Time and time waits for no man, and I ain't got time to shake your hand. Get that style check, put it in pocket till I get back.
Cześć, nietoperzy, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Batman, jest dzisiaj ze mną Oski.
Siemaneczko.
Jest dzisiaj ze mną Hexon.
Elo, mordy wszystkie.
No i gramy sobie na serwerze Craft Games, gramy sobie tutaj właśnie, proszę państwa, w tryb replika i mamy za zadanie zbudować zombie, tak jest? Tak jest.
No takie jakby owłosione, ej, widzisz, to on ma taką, nie wiem, co to jest, broda?
No ale każde zombie ma tak, nie wiedziałeś o tym?
Nie.
No co ty?
No wiesz, to, to ja nie jestem taki Minecraft.
O, wydało się.
Tak, jasne.
No właśnie, wydało się.
To co ty jesteś? Dziecko z Bullerbyn?
Hexon. <laughs> Tak, dziecko z Blurben.
Nie. <laughs>
Jestem dziecko z Blurben.
What the fuck.
Jaka to była ta piosenka dziecko z... Dziecko, jak to się śpiewał?
Ktoś już skończył to budować?
Nie, ja już prawie kończę.
Nie, coś ty.
Ja, te, ja już skończyłem.
No jasne.
Co? Jaja se robisz.
No skończyłem.
No ja.
Które miejsce zająłem?
Woluju, ja drugie miejsce, a Batman wygrał.
Batman, najszybszy.
<laughs> Luzik, arbuzik! Dobra, zaczynamy drugą rękę, proszę państwa. Zaczynamy, zaczynamy.
<laughs> Woluju.
Tutaj pięknie.
O kurde, Pokémon!
No taki trochę Aka Mistrza Dashi oko.
What the fuck.
W ogóle zacząłem oglądać Pokemony, takie zajebiste, pierwszy sezon, kurwa. Aż Ketchup mówi, zostanę mistrzem Pokemon! To jest mega.
Nim właśnie będę.
Nie wiem, właśnie będę.
Ej, po pomyliłem się o jedno. Ja nie wierzę. Ja znowu nie wygram, no bo co? No bo to znowu będzie tak jak w karaoke.
No bo Batman.
Bo ja wygram.
Ja nie wierzę.
Batman wygra.
Dobra. Znowu w karaoke.
Nie no, chociaż miejsce na podium, no.
To jesteś trzeci, ja zawsze jestem drugi, ty jesteś trzeci.
Dawaj, Hexon. Tyn, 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 tyn.
O kurde, pomyliłem się.
O kurde.
Pomyliwszy się. Bardzo. Bo coś, coś zrypałem. A nie, dobrze jest. A nie, zrypałem, dobrze mówię, że zrypałem.
Ja nie, ja nawet nie wiem, co, jak ja to układam, szczerze.
Ktoś już skończył?
Nie.
E, ja prawie.
Ja skończyłem i coś źle. Jezus Maria.
Dziękuję bardzo.
Co? Co?
<laughs>
Drugi!
Odpadłem z gry.
Drugi!
Teraz, teraz ja, co, znowu?
Mhm.
No odpadł!
Jakim cudem?
No nie, no dobra, wydało się już w każdej grze cheatuję.
<laughs> Teraz w Minecrafcie Wagbana dostaniesz.
<laughs>
<laughs> He, kurde, no nie. No dobra, no ale Hexon, no, no nie udało ci się, no ale przynajmniej popowiadaj tutaj, wzbudź atmosferę, pokomentuj to jakby...
Dobra, więc tak, y, nic nie widzę, ale przypuszczam, że Batman tam już y, prawie skończył, jeszcze został mu jeden klocek do poprawienia.
Popowiadaj suchary.
Znaczy bez, bez skojarzeń tutaj.
<laughs> Wiesz co, jak gdybyś tego nie powiedział, to bym wcale nie skojarzył.
No, no bo...
On klocków nie poprawia żadnych, tak? On tylko tam klocki w Minecraft. Takie są fajne.
No, dokładnie, dokładnie. Słuchajcie, chciałbym was zaprosić, wbijajcie na kanały, tak, tak, bo tutaj chłopaki mają prawie po tysiąc subów. Jest J P, już właśnie skończę ten, budowanie.
No właśnie, tak coś czuję, bo mi zwiesiło Minecrafty.
Budowanie. Bo budowniczy
Ale nie, jednak nie.
Skończyłem!
wszystko
Ja
No nie!
spierdolił.
pierwszy.
Z trzecim wynikiem! Nie!
dziewięćdziesiąt osiem
Brawo!
Otrzymałeś dziesięć monet.
procent miałeś.
No dziewięćdziesiąt trzy procent, zaraz skończyłem ten. Budować kiedy... What? Dobra, koniec rundy.
Brawa dla chłopaków.
To już jest koniec? A nie, jeszcze nie, dobra.
Nie, kolejna runda. Chyba trzecia,
Aha.
Okej, a ile tu jest rund?
ostatnia.
Ile to... A, ostatni, okej.
Chyba trzy właśnie, no.
Jeżeli tu są trzy rundy, to Lipton Ice Tea.
O, jesteś obok mnie. Lipton Ice
Co to jest?
<laughs>
Tea. To, to, to jest Denku. Tak.
Ale ja wolę in-, ja wolę tą inną herbatkę, tą drugą.
Nie, Frizu.
No, chyba. Nie wiem, coś tam, ten. I w ogóle.
Ja nie oglądam P V P.
What? Ja też.
P V P.
P W P.
Bo ja nie jestem Rychu P, ja solówka. Znaczy, tak.
Znaczy, no dobra, no Jezu, co, co, no i ty, ty mnomny jesteś?
Dobra, Hexonidas. Ja psztal tam, kupsztalu.
Dry, drychu, peja, solówka.
To ja to wymyśliłem. Solar później to ukradł.
No właśnie, dlatego mówię.
Aha. No. Dobra, ja już kończę budować.
Ja tak samo, także don't care.
Kurde, ale nie mogę znaleźć wełny tej. Ostatniej.
W sensie gliny chyba.
No.
I właśnie muszę wam się pochwalić, wiecie, że zmieniłem nick w Minecraft? Już nie mam drychu.
No co, ty już nie masz rychu?
No. Mam teraz Myry Hexon.
Wariat.
My, my, myry.
Skończyłem! Który jestem?
O nie, czekaj, patrz, jest osiem rund. Masz tam y, na tym, na...
Wow, wow, wow.
Na
Ej, to
Dobra.
tym, tym.
chłopaki, co to, beze mnie?
No tak, no niestety, no nie trzeba było odpadać, trzeba było szybko budować, trzeba mieć szybko wyćwiczoną rękę w fachu.
<laughs> No właśnie. To wiesz, trening czyni mistrza.
A mogę jeszcze jakoś do was dołączyć? Mogę, nie?
Nie, nie możesz już.
Nie, nie możesz.
Rudych nie przyjmują.
Nie.
Sorry.
<laughs> Takie życie.
Dobra. Dobra, tak się bawimy, to będę komentatorem.
O.
Dobra, to bądź.
Dobra.
Przyjmiemy ciebie. Przyjmiemy
No nic nie,
Powodzenia.
taki...
nic nie widzę, ale będę coś tam komentował.
No to tak jakbyś był ofleszowany, nie?
Powodzenia.
Mhm.
No prawie to
To tak jak na, na
Dokładnie tak samo.
samo.
W H widzisz.
Dokładnie tak samo.
No czyli coś, coś o tym wiesz, nie?
Czytam w waszych myślach, nie? Jakby.
No, to to, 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 to o czym myślę? O, o.
Znaczy, w, znaczy nie, czytam w myślach, co wy budujecie. Dobra, dobra. Bo jestem dopiero początkujący.
A, to taki bajer.
Mhm.
What? Wywaliło mnie z gry.
Przegrałeś.
Ale jakim cudem?
Przegrał. Heh. Lamus.
Przegrał.
No nie, <laughs> no bez jaj.
Prze... <laughs>
Ha! To tylko ja teraz żyję, proszę państwa. No ja, ja to wygram.
Zacięta walka, Batman versus gracze.
Bo ja wiem, on tam ma pewnie jakąś maszynę taką odpaloną, wiecie, pinguje nas i nas wywala. Ni-,
No, didosy.
Nieprawda, nieprawda, nieprawda.
niszczy po prostu konkurencję.
Tu nie, proszę nie kłamać. Ale teraz jest łatwe, żałujcie, że odpadliście. Wygląda to trochę jak kupsztal, naprawdę, ale... Yy, no jest easy. No.
To jest takie easy, że Batman da radę.
Ja to
Tak
Dobra, to ugrywaj.
wygram.
więc trzymamy kciuki za Batmana.
Jakie, ja, jakie jest, jakie jest twoje przysłowie?
Dzięki, dzięki.
Kim jesteś?
Jestem zwycięzcą.
E, tak.
No dokładnie, no i z takim postanowieniem zawsze wygrasz.
Postanowieniem nie chodzę na religię. Ha, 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 żartowałem.
Dobra.
O ty wariacie.
Dzięki.
Kurczę. I, i grać z losem.
Dobra, ale to, to, to mi wyszło, to mi wyszło, nie?
No, na, nie, naprawdę, naprawdę, to wiesz.
No, to to było...
Skończyłem!
I co? I co? Wygrałeś?
Za zajęcie... Kurczę, nie wiem, który jestem. Ty, ja to skończyłem w ogóle budować? Chyba tak.
Tak.
A może źle miałeś? Jak masz
Nie no, bo nie
Jak
źle, to ci nie
wywaliło
jeszcze nie...
zalicza.
mnie. Nie.
No to jeszcze grasz. Czyli zająłeś któreś tam miejsce, no.
Odliczanie jest. Jezu, ja tego nie skończyłem. Okej, źle to trochę <laughs> zrobiłem. O kurde, ale teraz jest ciężkie.
Co tam musisz na, narysować? Znaczy na...
Kowbo... Kowboja.
Oluju.
Kowboja.
Kowboja?
No.
Uhuhu. No to widzę.
Taki kał, kał. Ma taką kałowatą czapę, czaisz?
Kał.
Cowboy.
A, cowboy, <laughs> cowboy, what the fuck.
Okej. Ten dźwięk z Minecraft do, dodaje mi takiej motywacji trochę, powiem wam szczerze, bo to jest naprawdę N C P N C, nie powiem co ci w ręce.
W której ręce?
No, a ja mam, muszę wam powiedzieć, że Batman to taki troll jest, ja się teraz dowiedziałem. Tak, tak troszkę.
Hmm. Hmm, hmm. Oj tam, oj tam.
<laughs> Taki troll mały z niego.
Przegrałem! Nie!
O!
Dobra, to na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Nie zostawcie zostawić... A, nie zostawcie zostawić.
<laughs>
Nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę, bo kciuk w górę to jest palec w dupę dla Heksona. Yy, Nie zapomnijcie wejść na kanał Oskiego, jak i Heksona.
Jej!
Tak, oczywiście.
No, no i, no i zapraszam, zapraszam.
Aha, to jest, aha, to jest ten moment, w którym mam się pożegnać, czy coś.
Tak, macie powiedzieć cześć.
No to cześć, yy,
No i ja
No to
żegnam.
też was żegnam. Na razie, cześć.
siema.